'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie kolejny film o Black Clover Mobile Rise of the Wizard King. W sumie będą to informacje o tej grze, a nie sama gra, wiadomo, no bo jeszcze nie wyszła globalnie. Także twórcy wczoraj, czyli 1 czerwca, wrzucili zapowiadane wcześniej nagrody za wstępną rejestrację. Generalnie w ogóle ostatnio spamują postami, czasami 2-3 posty dziennie wrzucają, co tylko utwierdza mnie w przekonaniu, że gra wyjdzie wcześniej niż 31 lipca. Ale do rzeczy, mamy dostępne właśnie nagrody za wstępną rejestrację, są progi, ale o tym za chwilę. Generalnie ja wam po prostu będę wrzucał w każdym filmie o tej grze link do fanpage'a, nie będę wam wrzucał osobnych linków na stronę i tak dalej, gdzieś tam na sklepy Play, bo wystarczy sobie wejść na tego fanpage'a i tutaj wszystkie linki są dostępne, no i będziecie też na bieżąco z grą. Także tak jak widać, zmienili tło, wrzucają pełno linków, wrzucają filmy zapowiadające grę, więc ja sądzę, że gra wyjdzie naprawdę wcześniej niż tego 31 lipca. No i teraz przechodzimy już na stronkę, tutaj po prostu w jednym z postów mamy link do strony i tam wszystko zaraz wam fajnie pokażę. Także jesteśmy już na stronie, w sumie tę stronę akurat wam wrzucę w opisie tego filmu, żebyście mogli sobie łatwo tutaj dotrzeć. No i tutaj mamy tak naprawdę kilka fajnych rzeczy. Przede wszystkim cała ta wstępna rejestracja jest podzielona na trzy części, bym powiedział, bo czwarta dotyczy bardziej prezentacji postaci. Jeżeli chodzi o rejestrację, to mamy trzy punkty, zaczniemy sobie od samego początku. Czyli pierwsza część jest dla każdego tak naprawdę indywidualnie. Jeżeli zrobimy kilka konkretnych rzeczy, to po prostu dostaniemy różne fajne rzeczy i postacie. Przede wszystkim musimy wpisać swój e-mail i się zarejestrować. W ten sposób twórcy na przykład będą mogli nam wysyłać informacje o grze, tak jak jest to w Seven Deadly Sins Grand Cross. Mimo że już dawno nie gram, to wysyłają mi do teraz jakieś różne nowości i tego typu sprawy. Druga sprawa to zarejestrowanie się na Google Play lub App Store. I trzecie, powiedzmy, że zadanko to jest rejestracja się, w sumie obserwowanie ich na Twitterze. Nie mam w sumie pojęcia, jak oni to będą weryfikowali. Czy po prostu musimy być na tym samym e-mailu, na Twitterze i później w grze? Czy na przykład jak wejdziemy do gry, to jakoś możemy połączyć nasze konto z gry z Twitterem? Nie mam pojęcia, jak oni to zweryfikują. Ale do rzeczy, jeżeli wpiszemy swój e-mail, to dostaniemy Mimosę, jest to jedna z postaci. Za rejestrację się na sklepie Play lub App Store dostaniemy 7 ticketów do summonów i 100 tysięcy waluty, prawdopodobnie coś typu złoto. I za obserwację na Twitterze dostaniemy jeszcze 3 tikety do summonów, czyli łącznie 10. Druga część dotyczy wszystkich graczy łącznie, czyli są właśnie różne progi rejestracji. Pierwszy próg to 500 tysięcy, drugi próg to milion, trzeci to 1,5 miliona, czwarty 2,5 miliona i ostatni piąty to 5 milionów. I szczerze mówiąc, mnie troszkę to zmartwiło. W Japonii były dużo mniejsze progi i było więcej nagród za rejestrację, z tego co pamiętam, ale zazwyczaj niestety te wersje są lepiej traktowane niż globalna wersja.
I tutaj chyba nic się nie zmieniło. Za pierwszy próg, czyli 500 tysięcy, dostaniemy 30 staminy. No i tutaj to jest trochę dziwne, nie? 30 staminy to chyba nie jest dużo, ale no jest to pierwszy próg, więc jakoś da się to zrozumieć. Za milion będzie 10 Pop Potato, cokolwiek to jest. Za 1,5 miliona, czyli trzeci próg już lepiej, bo dostaniemy walutę premium, czyli 300 kryształów. I tutaj niestety zapala mi się czerwona lampka, bo tutaj mamy wyraźnie, że będą to darmowe kryształy, czyli prawdopodobnie będzie podział na darmowe i płatne, co jest według mnie mega słabe i to jest według mnie już pierwsza czerwona jakaś tam lampka. Za 2,5 miliona dostaniemy Mimosę, po raz kolejny chyba, więc to będzie jakiś duplikat, chyba że to będzie inna postać. I za 5 milionów dostaniemy kostium dla Mimosy, Cave Uniform. No i zmartwiło mnie to głównie, bo 5 milionów to jest dosyć duży próg i ewidentnie widać tutaj ambicje twórców. Naprawdę mają duże ambicje. 5 milionów wstępnych rejestracji to jest bardzo dużo. Z tego co wiem, to nawet Potter Magic Awakened tyle nie zrobił. A tutaj Black Clover jest mimo wszystko na pewno mniej znany niż Potter, prawda? Więc te 5 milionów może troszkę zająć i tak jak wam wspominałem wcześniej, że jeżeli rozbijemy te progi bardzo szybko, to pewnie gra wyjdzie szybciej, ale 5 milionów może być troszkę trudne w ogóle do osiągnięcia. Ja nie wiem, czy to jest realne. Black Clover to mimo wszystko nie jest poziom rozpoznawalności Dragon Balla, Naruto, czy nawet Bleacha, prawda? To jest mimo wszystko troszkę mniej znane anime. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie tutaj jeszcze nic nie zaktualizowali. Podejrzewam, że będzie to aktualizowane, nie wiem, raz dziennie, może kilka razy dziennie. Na ten moment jeszcze nic nie jest zaktualizowane, więc nie wiadomo, ile jest tych rejestracji, muszą to zaktualizować. I trzecia część to jest tak naprawdę loteria, bardzo, bardzo mała szansa na wygranie, bo załóżmy, że te 5 milionów osób się wstępnie zarejestruje, a nagród jest z tego co widzę 66 chyba, nie? Bardzo fajna, pocieszająca informacja. W każdym razie te dodatkowe nagrody to iPhony, tak, bardzo fajnie, iPhone 14 Pro Max i takie iPhony będą 3 rozdawane. Dodatkowo 10 słuchawek Razer RGB, no też fajna sprawa. Następnie iPady 10. generacji, 3 iPady będą rozdawane i 50 kart podarunkowych Google Play lub na App Store o wartości $50. Jeżeli przeliczymy to na złotówki, to chyba w tym momencie to są ponad dwie stówki, więc bardzo fajna, w miarę hojna karta podarunkowa. No ale tak jak mówię, szansa na wygranie tego jest mega, mega mała. No i tutaj po prostu mamy prezentację postaci, jakieś tam rozgrywki, ale tego tutaj pokazywał nie będę. To dotyczy tylko i wyłącznie tej wstępnej rejestracji, więc tak podsumowując, fajna jest na pewno ta część, bo każdy coś dostanie. No i ta część też jest fajna, tylko okrojona względem japońskiej i koreańskiej wersji. No i ten próg 5 milionów, no nie wiem, czy to nie jest zbyt ambitnie. Jeżeli to by był Dragon Ball czy Naruto, to pewnie bez problemu te 5 milionów by pękło w moment.
ale nie jestem pewien co do Black Clovera. Wiadomo, że jest on tam gdzieś coraz bardziej popularny, ale mimo wszystko nie jest jeszcze to tak rozpoznawalne uniwersum jak właśnie Dragon Ball czy na przykład Naruto. No i tutaj jest ta szansa, więc coś rusza, przede wszystkim bardzo dużo twórcy wrzucają, 2-3 posty dziennie, więc według mnie premiera będzie na pewno szybciej niż ten 31 lipca. Tak jak wspominałem, 16 czerwca wychodzi na Netflixie film kinowy. No i przez ten próg 5 milionów troszkę zacząłem wątpić w premierę mniej więcej 16 czerwca, ale nadal twierdzę, że wyjdzie szybciej, nadal stawiam gdzieś tam na końcówkę czerwca, początek lipca, coś takiego. Naprawdę wrzucają 2-3 posty dziennie, robią ogromny hype, więc jeżeli mielibyśmy teraz czekać 2 miesiące, to hype zdecydowanie by opadł. Jeżeli macie swoje spostrzeżenia na ten temat, to możecie coś dodać w komentarzach. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli jakieś nowe informacje ważne będą się pojawiały, to od razu będę nagrywał o tym film i sam budował hype, bo mam nadzieję, że ta gra naprawdę bardzo fajnie się wybije. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.